Witam moich fanów na Chełm T V lokalna cała Polska. A na TikToku mnie znajdziecie na Chełm T V lokalna. Zima przyszła do nas trzydziestego października do Chełma. Jak widzicie. Chcę wam to pokazać. Zobaczymy, czy jeszcze w lutym będzie zima. Bo podobno od jutra niby zapowiadają ten, jak to się nazywa, deszcz. To się okaże jutro. W kolejnej chwili was poinformuję. Jeszcze będzie niedługo ciężko chodzić po chodnikach. Samochody są zasypane, jak widzicie. Przy bloku numer dziewięć na osiedlu Słonecznym, na Wieniawskiego, obok przystanku Chełmskich linii autobusowych. Pozdrawiam wszystkich moich fanów. Możecie pisać komentarz. Pozdrawiam. Jest godzina siedemnasta trzydzieści cztery wieczorem. <clears throat> Widzicie, jak pa-, że pada śnieg. I za chwilę film, y, dobiegnie końca. I tyle będzie. Tylko tyle chciałem wam pokazać. Ale idziemy dalej. To państwa nagrywam nie dla siebie. Dla moich fanów i widzów. Z całej Polski. A nawet i z zagranicy, jak oglądają. <clears throat> Taki film będzie dwuminutowy tylko. Jesteśmy przy bloku numer siedem. A tam dalej jest dziewiątka. Na osiedlu Słonecznym. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia w kolejnym. Cześć. Pozdrawiam.